Zawołajcie tutaj tych panów, bo chyba kogoś tu nieźle pogrzało. Jeżeli masz umowę kredytową, w której masz dodatkowe koszta doliczone do swojej umowy, to prawdopodobnie bank przegiął jeszcze bardziej niż polscy politycy. Ponieważ gdy jesteś w potrzebie, idziesz do banku i potrzebujesz kredyt na swój dowolny konsumencki cel, to bank nie to, że wydaje ci pieniądze, na których jeszcze później może zarobić, to i jeszcze doliczają do niego dodatkowe koszta, na których naliczają jeszcze większe sumy odsetkowe. I to jest nielegalne z ustawą o kredycie konsumenckim z dwa tysiące jedenastego roku. Także jeżeli myślisz, że mógł bank tak z tobą postąpić, jak z przykładem mojego ostatniego klienta, pana Marcina, to skontaktuj się ze mną prywatnie i pomogę ci wytłumaczyć, na czym polegają tutaj błędy. Jeżeli się okaże, że będziesz chciał kontynuować taką sprawę, to pomogę tobie od A do Z wytoczyć cały proces przeciwko bankowi. Także jeżeli dla ciebie ta informacja jest przydatna, to zapisz ten film, żeby ci nie uciekł i czekam na twój kontakt.